No cześć, tu Kuba, Szkocki Ogrodnik. W końcu mamy troszkę niebieskiego nieba. Nie było słońca, bo tego słońca tu u mnie w ogrodzie już nie będzie do końca stycznia. Dlaczego tam później wytłumaczę na filmie. Jest troszkę tam, widzicie, na kolejnym wzgórzu, nie u mnie. No ale przynajmniej dzisiaj nie pada, przynajmniej było niebieskie niebo, nie jest najgorzej z temperaturą, jest 9 stopni. Więc jak pomyślałem, że może obejdę ten ogród, zrobię taki mały film z obejścia i pokażę wam, jak to mniej więcej to tu u mnie teraz wygląda 20 grudnia w niedzielę. Zapraszam.
You and me, let's sit and chat and drink coffee. Then maybe we could see if we could be. Oh, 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 you and me. Let's get together and make believe we'll share our hearts and share our dreams. Now what do you think about you and me? Maybe we can always be forever you, forever with me.
I tutaj tak, moja Hesperantha coccinea major, czyli Hesperantha szkarłatna. Proszę, tu już przekwitło. Tu kolejne się otwierają, ale tak. Tam mam więcej pędów, które będą kwitły. Mieliśmy tam, nie w sumie niewiele, bo spadło na minus 3 tylko. No ale jak, przepraszam, przecież nic im nie zaszkodziło i to jest roślina z południowej Afryki. Kwitnie mi tu w grudniu. Może nie wygląda jakoś specjalnie teraz przez tę naszę pogodę, no ale mimo wszystko, no. Zawsze to ciekawostka. Leicesteria piękna, już przestała kwitnąć. To, co już zostało, to są już tylko nasiona, częściowo wyjedzone przez ptaki, częściowo zgniłe, częściowo jeszcze dojrzałe. Wiatry wieją z tamtej strony teraz, od zachodu. Jak widzicie, położyła mi się trochę, będę musiał albo podwiązać, albo przyciąć na wiosnę. Ale tutaj dobrze teraz widać te jej bambusowe pędy, proszę. Te pędy to jest jak bambus, to jest puste w środku. Nawet jak liście opadną, to właśnie tak to będzie wyglądało. Ale u mnie te liście, te główne, to one spokojnie do końca marca zostaną i to jest ten taki właśnie lemonkowy, jak to nazwać, żółty, lemonkowy, nie wiem. Taki właśnie kolor zostanie mi na niej aż do marca.
Tutaj tak, tutaj kordylina czerwona, odmiana Red Star. Ona nie jest wytrzymała, podobno tylko do zera, czy tam do minus 5, w zależności od źródeł. Tym bardziej, że to małe. Było minus 3, jak na razie stoi. Ja mam już 3 lata, <laughs> kupiłem ją za 50 funtów, strasznie zmarnowaną, 50 pensów, strasznie zmarnowaną. Plan był taki, żeby ją zabezpieczyć, ale nie zabezpieczyłem rok temu. Przemarzła kompletnie, to był jeden mały krzaczek. I to teraz pokażę. Ona, jak każda kordylina, kiedy przemarznie, ona wypuszcza więcej nowych pędów. Mam teraz ich raz, dwa, mam trzy pędy. I te trzy pędy ona mi wypuściła właśnie od korzenia. Korzeń nie przemarzł, góra przemarzła. A w tym roku zobaczę, czy coś przemarznie, czy nie. Znowu bez okrycia. Jak się uda, to się uda, jak nie, to nie. No zobaczymy. Za 50 pensów, 2,5 złotego mogę się bawić, prawda? Tu już niebawem będzie kwitł. To jest różanecznik. To jest różanecznik lapoński. Ja tam gdzieś nagrałem film o nim wcześniej, może dołączę. On u mnie kwitnie zwykle pod koniec stycznia. Ma takie drobne, ciekawe niebieskie, fioletowe, purpurowo-różowe takie kwiaty. Nie, ciężko to określić ten kolor. Ale mówię, całkiem, całkiem, całkiem to wygląda. I te pąki kwiatowe są już całkiem ładnie rozwinięte. No przecież nie mogłoby być filmu w grudniu bez mojej facji. No te kwiaty widzę strasznie zmarnowane. To deszcze opadł. Coś im to tu nie służy. Myślę, że w tym roku nie doczekam się żadnych nasion. O to, proszę, wszystko odpada. Nie wiem, czy przemarzło to, czy przez te deszcze, może kombinacja jednego z drugim. Także w tym roku nasion raczej nie będzie z tej facji. Ale i tak nie liczyłem, że cokolwiek mi tu zakwitnie, więc może w przyszłym się uda. A tu proszę, mój ciemiernik biały. Helleborus niger. Kilka dni temu go obcinałem, bo mówiłem, że zakwitnie. I proszę, patrzcie na to. A, jak pięknie. Tam jest ich więcej, które już zakwitają. Tu kolejny. Mam tych pełnych kwiatów chyba już liczyłem 8. Także na dniach się będą kolejne otwierać. Będzie to cudnie, naprawdę cudnie wyglądało. Auta mi tu teraz jeżdżą. Nie wiem czemu, ale mówię, nacieszę się tym, bo to cudnie naprawdę wygląda teraz. Największa ozdoba tego ogrodu.
Facja polikarpa średnio wygląda, ale tutaj Woodwardia fimbriata. Na razie jeszcze maleństwo, ale kiedyś ta paproć dorośnie na 2,5 do 3 metrów. Jak na razie przy tym minus 3 zimozielona nic jej nie zaszkodziło. Nic. Przy domu moje mrozoodporne cytrusy. Zero zabezpieczenia, nawet jeszcze do nic nie owijałem na zimę, spadło na minus 3. Nic im się nie stało. Tutaj to jest moja mandarynka Keraji. Mrozoodporna do minus 12 stopni. Tutaj citrus yuzus, czyli popularny yuzu. Z nim tylko trzeba uważać na te kolce. Odporny do minus 9 też nic mu się nie stało. A tutaj teraz największy akcent kolorystyczny to cyklamen dyskowaty, odmiana rubrum. Tutaj już widzicie, ten już przekwit nawet jeden. A jest właśnie chyba w szczycie kwitnienia. Tam jeszcze kolejne będą się otwierać, ale mówię, no pięknie to wygląda. A tutaj też cyklamen dyskowaty, odmiana Silver Leaf. I ta odmiana troszkę później kwitnie, one widać teraz dopiero zaczynają się otwierać. I tu jeszcze na koniec pokażę przed moim domem. Tu Sarcococca confusa, tam wysyłałem kilku z Was nasiona. Jak widzicie, pąki kwiatowe niebawem się otworzą. Te kwiaty są, to mówię, to jest maleństwo, ale pachną niesamowicie. Tam mam laurowiśnie, to jest odmiana niska, Otto Luyken. I nie wiedzieć czemu, 20 grudnia, ona ciągle, ciągle jeszcze kwitnie. Tutaj mam małe ciemierniki, to są ciemierniki ogrodowe. One kwitną później. Ja nie oczekiwałem, że one mi, tu ślimaki mi je podjadają, że one mi w tym roku zakwitną, bo one nie lubią przesadzania, ale jak widzę, ten tu ma już pierwsze kwiaty. One kwitną troszkę później niż ciemiernik biały. To jest, no właśnie, pomieszałem kolory. To są trzy pełne odmiany. Jedna jest fioletowa, jedna jest różowa, a jedna jest żółta. Ja myślę, że tamta jest żółta. Ta chyba jest różowa i tam widzę pierwszy pąk wybija, a ta tu ma już pierwsze pąki i to myślę, że niebawem też nam Też nam będą rosnąć. I tu jeszcze przejdę do gwiazdy zimowego ogrodu. To latem, tam może dołączę film, jeśli będę mieć. Latem to jest piękna, zielona choina, a na zimę wybarwia się właśnie na taki żółty, intensywny kolor. To jest sosna wydmowa, odmiana pochodząca z Ameryki. Chief Joseph bodajże? I mówię, na razie jeszcze u mnie maleństwo, to może z pół metra. Przerosło to jakieś 20 centymetrów na rok. Ciężko było dostać, ale bardzo to chciałem. Bo mówię, dla tych kolorów zimą, no rewelacja. Tym bardziej, że tutaj ciągle czekam, aż mi się te konwalniki rozrosną. Także to będzie całe czarne. Myślę, że z tym żółtym kolorem to będzie się bardzo ładnie komponowało. Tu jeszcze taką jedną rzecz pokażę, bo mieszkam na wzgórzu, tam jest to wzgórze, jest południe. Te słońce już jest teraz tak nisko, że nawet nie <laughs> wychodzi za tą wzgórze, więc ogród mój to jest mech. To jest całe pokryte mchem, cały mój trawnik, dlatego tak wygląda. Tu zero, zero na ogrodzie słońca. Jedyne, gdzie słońca pada, to tam daleko, na kolejne wzgórze. Widzicie? A tutaj? Tutaj praktycznie do końca stycznia będzie zero słońca na tym ogrodzie. Zero. No i tak to właśnie wygląda. Nie jest najgorzej. Mogłoby być lepiej, gdyby była lepsza pogoda, ale z drugiej strony nie mamy przymrozków, nie? Przymrozków, więc dlatego wszystko jeszcze w miarę dobrze, ładnie kwitnie. Te kolory są całkiem, całkiem jak na 20 grudnia nie narzekam. A poza tym, no nie wiem co. Nie przedłużam. Trzymajcie się ciepło, nie dajcie się zimie. Do zobaczenia. Cześć. Pa, pa.